Halo, halo, witam, witam was serdecznie w kolejnej Akademii Taktycznej. No i co? Dzięki wam za wszystkie suby, za wszystkie łapki w górę. I zapraszam do subskrybowania, bo właśnie masa z was ogląda, ale nie subskrybuje. Ja to wszystko widzę, tak jak tutaj na kamerze. No właśnie, zostaw suba, ja to wszystko widzę. A my lecimy z Akademią Taktyczną. Ustawiacie się tutaj, cyk, liniujecie sobie i celujecie na górę tego elektryka. Jeszcze raz się ustawiamy. Piękna sprawa. Dobra. Ten elektryk. Jump throw. No i pięknie spada sobie smoke. Dobra. Ustawiacie się tutaj do lewej, zdaje się. To samo. Ten elektryk, góra, jump throw. Ten smoke spada troszeczkę głębiej, więc musicie albo zanajdować wodę, albo spalić, żeby zobaczyć, czy jest tam wasz oponent. Dobra, teraz kolejna smoła zagłady z tego samego miejsca co przed chwilą. Tyle tylko, że celujecie w tą drugą kratkę tutaj. Cyk, pokazuję, ok. Lecimy dalej. O Jezu, ale szybko idę. O Jezu, odcinki zaraz będą trwały po 5 minut. Ła, ła. Dobra, okej. Cyk, smoke na BS. Dobra, smoke na BS. Pięknie, pięknie, elegancko, elegancko. A, jeszcze jeden smoke, no właśnie. O Jezu, ale jestem szybki, dobra. O Jezu, o Jezu, dobra, okej. Zostajecie się tutaj, liniujecie sobie, piękna sprawa. I celujecie, zdaje się, w tą drugą kratkę. Dobra, i to jest smoke. Dobra, ustaw się, proszę. Cyk, w drugą kratkę. I siądzie? Powinien siąść. On spada dość płytko, ale możecie go rzucić go trochę wyżej, więc tu z tym nie ma problemu. Cyk, liniujecie się. Cyk, druga krateczka, trochę wyżej celownik, jump throw. Gdzie są kible? Tu są kible. I smoke na kible. No i picabellum. Dobra, lecimy dalej. Lecimy sobie na monster. Piękna sprawa, ustawiacie się tutaj i celujecie pomiędzy tym czarnym słupem a tą belką, gdzieś tutaj powiedzmy. Dobra, ustawiacie się. Cyk. O Jezu, ale jestem szybki. O, paben. Dobra, cyk. A, bez jump throwa, przepraszam, moja wina. Dobra. Dobra, i to jest ten smoke na heaven. Lepiej rzucić go moim zdaniem bardziej płytko, nie tam do heavena, bo on może sobie przebić przez tego smoka. Zaraz zobaczycie, jak to wygląda.
A ja sobie może zabucham, bo on może sobie wyjść. No właśnie, i tutaj będzie miał albo z tej strony, albo z tej one way'a. O kurwa, sobie spadłem. Dobra, lecimy dalej. To było, to było. To idziemy teraz na longa, szybciutko. Dobra, ustawiacie się tutaj. Zaraz pokażę wam smoke z banana. Ustawiacie się, blokujecie się przy tej krawędzi. I to była, zdaje się, chyba ta szpilka. I jump throw. Tak, to była ta szpilka. I smoke na bank. Elegancki, nie ma żadnej dziury, nie ma żadnej luki. Dobra, lecimy dalej. Jeżeli mówię za szybko i pokazuję, to możecie sobie przewinąć tam filmik do tyłu. I suba zostawcie właśnie. Jeszcze raz przypominam, dobra. Kolejny smoke. Jump throw, celujecie, zdaje się. Nie, to nie było to, to nie był ten smoke, przepraszam, moja wina, my fault, my fault. Dobra, jeszcze raz. To był ten smoke. Tam się celuje na innego smoka. Tutaj ta krawędź, ta krawędź. Za dużo tych smoków już mi się w głowie przewraca. Dobra, okej, to był smoke na śmietnik. Dobra, cyk. I to był ten smoke właśnie. Dobra, elegancki. Jak to wygląda po CT? No nie ma żadnej luki, nie może być, także no tutaj nie ma takiej opcji. Dobra, i teraz skąd się go rzucało? Stąd. To jest ten smoke, którego chcę wam pokazać. Zablokuj się, dziękuję. I to jest ten smoke. Tak? Tak jest, dobra. Dobra, tutaj też nie ma żadnej luki. Tu może być ewentualnie, tu mogą się boostować. Także musicie uważać. I kolejny smoke stąd. Zdaje się, to była prawa krawędź. Smoke na trucka. I najlepiej, tak jak widzicie na minimapie, żeby on spadł sobie za truckiem. Bo, już wam pokazuję dlaczego. Dlatego, że chłop, który stoi przy trucku, może mieć one way'a. Załóżmy, że on sobie spadnie przy trucku. Znaczy z tej strony trucka, o. Teraz spadł za blisko, ale jeżeli stoi tam na trucku, to może się ustawić tak, że będzie miał one way'a. Więc pocelujmy gdzieś tam, o właśnie, załóżmy za trucka. To musicie też sami wyczuć te smoki mniej więcej. Jeżeli chłop stoi tutaj, no coś mi zlagowało gierkę, to może skasować sobie, no, team, który wchodzi na BS. Dobra, to było, to było, to było, na longu był. Jeszcze będzie jeden ważny smoke, ale to za chwilkę. Dobra. Smoki na fejka. Cyk. Smoke pierwszy na BS.
Dobra. Elegancko. Nie wiem, czy to była ta szpileczka? Jakby. To była chyba ta szpileczka. Tak, to była ta szpileczka. Można trochę niżej dać. Kolejny smoke. Na shorta. Elegancki. Nie ma żadnej szpary. Nie ma lipy. No, także picabello. I jeszcze jeden smoke na fejka. W razie W, chyba że wasi teammates już zajmują monster i wodę. Jeszcze jeden smoke. Cyk.
Deploying smoke shield.
Bez jump throwa, bez niczego. No i myślę, że tutaj picabello i jeszcze myślę jeden smoke. Stąd nie wiem, czy wam pokazywałem, czy nie.
Throwing smoke.
No i to jest tyle. Jeżeli dacie go z jump throwem, to wyląduje bliżej tutaj respa CT. On nie jest specjalnie dokładny, więc musicie, nie zakrywa wszystkiego, więc musicie tutaj albo spalić, albo dorzucić jeszcze jednego smoka. I ostatni chyba zdaje się smoke z respa CT na zajęcie Monstera. Czy ja dobrze stoję? Chyba tak, dobra, okej. I to było jakoś tak. Najszybszy smoke z respa, nie wpadł. Najszybszy smoke z respa CT. Tego widziałem gdzieś na shotach. Chyba dobrze stoję teraz. Nie, źle, bo się przesunąłem. Dobra, teraz będzie git chyba. Było tak? Czy tak? Teraz przerzuciłem. Chyba jednak na tamto się celowało. Może źle stałem, nie, coś nie siedzi. O, faja mi się jeszcze zjebała na ziemię. Na to czy na to się celowało? Nie pamiętam. Może źle stoję.
Deploying smoke shield.
Teraz wpadnie, no właśnie. To jest dość trudny smoke. A te smoki też w zależności od tego, jak stoimy, to właśnie różnie lecą. I od tego też zależy, czy biegniemy, czy jakby idziemy na shifcie. To jest też ważna sprawa. No i moi drodzy, myślę, że to by było na tyle. Smoki na fejka wam pokazałem, smoki takie na bank, na traka, na śmietnik. Myślę, że to by było wszystko. Także dajcie znać, czy wam się podobało. No i co, zostawcie komentarz, zostawcie suba przede wszystkim, bo oglądacie, a nie subskrybujecie wielu z was. Także trzymajcie się, ja się z wami żegnam, no i do zobaczenia. Na razie.